Jebać ich. No, niewiele to pomogło.
Dobra,
Nie, tu trzeba czegoś mocniejszego.
postaraj się ich tam utrzymać, buduję ci tunel.
No, zrobię co w mojej mocy, ale... Cytując Grievousa, dostaję tylko do pomocy te gówniane droidy.
<laughs> Klasek X2. Wszyscy won. W sumie nawet fajne te gobliny.
No, mówiłeś.
To powtarzam.
A Theoden dalej pewnie tu żyje. Tak, dalej żyje, bo oni są boostowani, to ewidentnie widać.
No to pół trole. Myślę, że pikinierzy dadzą mu radę, dobra.
No, dokładnie.
Aha, nie wejdę, bo jest zapchane. To wysyłam ci łuczników i cofam buildera.
Spróbuję może innej taktyki na tej mapie.
Jak ci tam idzie?
A, bywało lepiej.
Coś mnie atakuje chyba. Aha. Wjechali we mnie.
Przykro mi.
No ale mam już pajęcze gniazdo. O, żeż wy. No rozwalą mnie, ale ja wam kurwa dam.
Kurwy.
O, wiesz co jest fajne tutaj w ogóle jeszcze? Plus 10 do mechaniki tej gry?
No co?
Że jednostki, które sobie zgrupowałeś, co nie?
No.
Jeśli zgrupowałeś sobie jednostki, wsadzisz się do tunelu, to w momencie, kiedy wyjdą dalej, są zgrupowane.
No, nie rozumiem, czemu miałoby być inaczej, ale okej.
Co prawda nie są zgrupowane w momencie, kiedy chcesz się... Czekaj.
Dobra, tutaj.
Jak się idzie?
No niestety, no przesuwanie frontu idzie mi gównianie.
Dobra, idę tam.
Ale tu już mam na poziomie trzecim, zaraz będę miał sztandary. Ja muszę trochę poinwestować w pałac.
A! Skarbiec.
Nie no, powiem ci tak, pałac Easterlingów jest tutaj must have'em.
A, zabili mi buildera, cudownie.
A gdzie jest mój builder?
W piekle.
A, buduje skarbiec, co jak... Debil. The Bill. Dobra.
Dobra, ja spróbuję przesuwać tę linię frontu, ale mam tylko orków. Tylko te gówniane druidy.
Tak wiemy. Dobra, małe zgrupowanko.
Nie puszczać bokiem. Czy oni mają już zbroję? Bo na to to wygląda.
Tak myślisz? Weź kurwa nie strasz.
Nie wiem w sumie, jak to nawet podejrzeć. Ja pierdolę, rechcą mi gospodarkę.
Jest tu gdzieś Theoden, czy?
Dobra, trzeba spróbować innej taktyki.
Kurwa. Jak ty mi pilnujesz tych tuneli, co?
Kurwa, robię co mogę. Ja mam tylko te gówniane druidy.
Wynocha, szybko! Dobra, zdążyli wyjść chyba.
A co, oni umierają, jak są w tunelu? Nie, no chyba nie.
No pewności nie mam, ale nie zdążyli może wyjść wszyscy. No nie wszyscy wyszli.
Jednak brak kawalerii trochę im przeszkadza.
Trole.
No to nie jest kawaleria. Trole to trole.
Chcesz kawalerię? Chcesz kawalerię? Zaraz coś ogarnę.
No ty masz tych pajęczych jeźdźców, nie?
No.
Dobra, ja pogoniłem te suczki.
Dobra. Nadchodzi on. Uch.
Dobra, przesuwamy linię frontu.
Lubię to słowo. No to żeś kurwa przesunął.
No, mało, ale zawsze. A tu jest takie fajne wąskie gardło.
No widzę, widzę, widzę. Spróbuję ich struć trochę.
Boże, znowu ten pedalski Theoden.
Uch, przybywa.
Czekaj, bohaterzy mogą korzystać z tuneli?
Mają trujące strzały na pysk.
Mogą korzystać z tuneli! Mogę trollem... Dziwne trochę, że może wejść do tuneli, ale zwykły troll już nie. W sumie, wiesz? Dziwnie to zrobili.
Boże, za długo się z nim pieprzycie.
Dobra.
Brawo.
Wyruszam. Co to jest, Theoden?
Tak.
Mam tu coś dla niego.
Rozwijają się w za szybkim tempie. Wolałbym, żeby tego nie robili.
Chyba trzeba będzie rozszerzyć dział... To chyba trzeba będzie rozpędzić. A, tartak mi tu rozdupili, dobra. Gdzie ten Theoden?
Dobra, teraz to na maksa. Rekrut, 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 rekrut.
Wow! Ładnie go wali.
Boże święty. Dobra, jebać, pierdolić ich, niech spierdalają. A wy idźcie tu.
Dobra, zaraz stracę tego. Ale chociaż będzie na drugim. Dobra, jeden batalionik może sobie wezmę na przemiał. Żeby było wszystko poustawiane.
Dobra, tu, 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 tu. Ależ wy mnie...
Jak się idzie? Tam?
No, nie za fajnie. Ale ryknę im tu, pobustuję ich tam, może coś z tego będzie.
Mhm. No dobra, trzeba przyspieszyć, bo trzeba przyspieszyć.
No. Bo już jest po północy.
I co zamienisz już w księżniczkę?
Bardzo śmieszne.
Starałem się.
Dobra. Bez troli to se mogę w dupie pogrzebać. Mumakile byłyby jeszcze całkiem kurwa spoko. Stary, ja muszę trochę poinwestować w Esterlingów, bo oni zaczęli ewidentnie oni zaczęli iść w koninę. Dobra, grunt to przesuwać te linie.
Żeby miał miejsce pod rozbudowę, bo popa jest potrzeba.
Wleźli, wleźli.
Dobra, pozabijać ich. Pozabijać.
Dobra, mam. Mam 3 bataliony pajączków. Spróbuję je w pełni uposażyć. A, dobra, może być ciężko. I zobaczę, co one są warte. Tymczasem spam wieżami.
A, problemy z hajsem. Ciekawe czemu.
Hehe.
Bo nie ma dżemu. Przypomnij, jak dać ogniste strzały Easterlingom?
Haradrimom.
Haradrimom, przepraszam.
No właśnie, kurwa, z nimi jest strasznie problem, bo niby można im po prostu kupić, ale no...
Wiem, wiem, jaja sobie robię.
A ja nie. Dla mnie to jest kurwa smutne.
Nie, dobra, to jest ewidentny znak, że trzeba inwestować już w coś lepszego niż te pedalskie orki.
Korsarze, stary, korsarze.
Mówisz? Korsarze to good idea?
No potrafią zrobić robotę. No potrafią zrobić robotę. Na pewno są... Znaczy no dobra, może z nimi jest taki problem, że oni... No wiesz.
To strzelać.
No kurwa.
Oni podchodzą za blisko.
Widzę.
Na razie z korsarzami się wstrzymam, bo na coś innego pieniążki odkładam.
No dobra.
Ewentualnie mogę jeszcze... Dobra, fajnie byłoby mieć jeszcze jakichś łuczników, ale oni 5 stówek kosztują.
Haradrimy?
Dokładnie. Ja jestem takiego zdania, że jak inwestować w te... No,
Jak pedalić, to po maksie.
że jak inwestować, to kurwa porządnie.
No dobra, ja już mam jednego troll olbrzyma. No dobra, na drugiego poczekam, bo muszę sobie poulepszać chujków. Aha.
Cofać. No i zginęli jak idioci, trudno się mówi.
Kto?
I sterlingów straciłem. Trochę smuteczek.
No. Minutę ciszy.
Dobra.
Dobra, wystarczy.
Cyk. I cyk.
Ostre kolce. O, to wygląda fajowo. W tej chwili mam wrażenie, że to fanaberia mała, ale już jestem.
Dobra. Wysyłam ci tam małą ekipę.
Dobra, grunt to mieć na trzecim poziomie oba... A jeszcze antrole. No już się powolutku gubię w tym wszystkim, no ale cóż.
Dobra, pikinierów nie ogarnę, także ty się tym zajmij.
O nie! Dobra, złe wieści, mają ogniste strzały.
Widzę.
Ale zaraz ich nie będą mieli. Żegnam.
A, porobiłeś.
Dobra, konina zapraszam. Patrz, na co idzie konina. Jeb, nie ma ich, kurwa.
No to chodź tutaj teraz.
Dobra, ale ja bym jeszcze chciałbym ogniste strzały. A i zabili mi buildera w międzyczasie.
W sumie całkiem twardzi ci jeźdźcy, wiesz? To mi się nawet podoba.
Co?
Twardzi ci jeźdźcy, to mi się podoba. Theoden?
Dobra, na razie tu je.
Theoden? Nie, Godryk. Co oznacza, że troszeczkę za bardzo się już pobudowali. Dobra. Szykuję olbrzymy.
Co oznacza, że Gryffindor jest zamieszany w tą całą akcję. Oni z jakimś ruskim akcentem mówią ci Stringowie. Ciekawe, nie?
Co nie?
Ciekawe, na kim ich wzorował Tolkien. Bo oni tak wyglądają trochę na Arabów, nie?
No trochę. Dobra. Ja wycofuję jeźdźców na razie.
A ja już im szykuję coś specjalnego.
Przy okazji już mam dużego gościa. Już mam dwóch dużych gości. Jak będziesz potrzebował wsparcia, to mów.
Potrzebuję wsparcia.
Ale nie teraz.
Dlaczego nie mogę tu postawić barykady?
Orzesz kurwa jego mać, trebusze.
Trebusze mówisz?
No dobra, to mam chociaż pajączki, może one... O, pajączki jakoś tam w miarę ich porobią jak coś.
Na trebusze też mam odpowiedź.
Co? Znam?
Zobaczysz. Tylko jest problem generalnie, bo ja wiecznie jestem na bakier z popem. Ciekawe kurwa czemu. No po raz... Dobra, niech jebać, niech będzie tutaj.
Olbrzymy się w tunelu niestety nie zmieszczą. Ale już je mamy jak coś.
Dobra, myślę, że niedługo Easterlingów będę mógł włączyć do działań bitewnych.
A to ty jeszcze tego nie robisz?
No najpierw chcę ich uposażyć, żeby nie padali mi jak cepy. I teraz to już jest jakaś siła z nich, kurwa.
No dobra, to ma sens. Ja też próbuję jakoś uposażyć swoich chujków. Aj, mogłem tak nie robić. A w sumie.
Dobra, przesuwać ten front, przesuwać.
Dobra, idę tam do ciebie. Z pajączkami.
No leć. Leć, bo wzięli się na moich Easterlingów. Jebać ich, kurwa.
Znaczy nie, bo słyszę, że masz trebusze tam już, także.
Dobra, jakoś się przebije.
Dobra, przez Haradrimów to tam sobie, przez strażników to sobie poradzę. No to robi wrażenie nawet, nie? Taka armia Easterlingów i ci jeźdźcy, to nawet fajnie wygląda.
No. W ogóle taka ciekawostka, bo
Ależ oni napierdala!
ja chciałem powiedzieć tą ciekawostkę, ale chyba nie zdążyłem, nie było okazji czy coś, że generalnie w filmie, słuchasz ty mnie?
Czemu? Pikinierzy! Hilfe! No dawaj.
W filmie Easterlingowie byli przedstawieni jako ciężko zbrojna piechota, gdzie w książkach Easterlingowie, siłą Easterlingów była kawaleria i ona była bardzo niebezpieczna w dodatku. Taka trochę coś jak chyba na kształt husarii nawet.
Te?
No.
Dobra, pikinierami też sobie... W sumie mam doświadczenie w walce Rohirrimami, to sobie poradzę. Bo taka ciekawostka, ci jeźdźcy mogą również przełączać broń.
Tak, wiem.
I to jest twój praktyczny.
No to jest odpowiednik Rohirrimów po stronie zła tak naprawdę.
No i trzeba przyznać, że ci pajęczy jeźdźcy są naprawdę nieźli.
Dobra, nie mam już popa, ale mam to.
I się chyba regenerują nawet, czy mi się wydawało.
Dobra, przesuwamy linię frontu. Co za tym idzie? Gdzieś tutaj.
No ja im napierdalam gospodarstwo. Znalazłem rekruta. Dobra, wycofuję. Dobra.
Gdzie się podzieli moi Easterlingowie?
Buduję tunel.
Co ich zdmuchło?
Nie wiem, trebusza?
Trebusze nie zrekciliby ich aż tak szybko. Dobra, musieli mi się odznaczyć. Tu są. Jedyneczka. Zapraszam panów.
Dobra, 1, 2, dobra, mam 3 bataliony, tak jak było, super. Ja ci już podsyłam powolutku olbrzymy.
No nie krępuj się. Powiem tak nawet, najwyższy czas.
Dobra. Ja zaczekam, aż mi się podleczą troszeczkę. Zbudowałem ci tutaj bliżej tunel, więc go pilnuj. Bo się na pewno przyda.
Mhm. No nie wiem, czy mi się to uda zrobić.
No dobra, jakby co, to mam jeszcze czym walczyć. Jak coś, to mam czym walczyć. Dobra, z Dezdą sobie poradzę.
Dobra. Bliżej podchodzić. Nie opierdalać się. Do roboty.
Dobra, dadzą sobie radę. Dobra, pajączki. Dobra, przesyłam ci już kolejne pajączki. Jak sobie radzą olbrzymy? Dobrze.
Jakoś.
No to chyba pozostaje już tylko to chyba już tam pozostaje pozamiatać.
No jestem za.
No to zamiatamy. Ja już walę w fortecę. Także uważaj.
No ja stajni się pozbywam.
Dobra, goblinki już lecą. To będzie fajne. O, to czekaj, to muszę zobaczyć. Dobra, nie zobaczę chyba. Jazda mnie zblokuje. Ej, chłop! Ej, no bez przesady, co? Pikinierzy!
Chuj im leży.
Czy wiesz, ja mam tutaj samą jazdę, także...
A co to ma być?
Takie cwaniaki.
Builder przemknął ci.
No już nie za bardzo mogę coś z nim zrobić, bo...
No i też się już wyczerpują siły.
No. A jeszcze olbrzymy porobią chyba i...
Ale będę ich nękał orkami.
Zobaczę jak sobie... No dobra. Pikinierzy potrafią mi... Dobra, ci pikinierzy potrafią dojebać. Okej.
Builder buduje koszary, zrób coś z tym.
Wobec tego... Wszystkie ręce na pokład. A wy też co tak stoicie? Wleźli.
Nie, to trzeba trolle. Trzeba trolle, a nie pierdolić się z tymi katapultami.
Hehe. Co nie?
Dobra, w sumie w opór ich, kurwa.
No to ruszam, ruszam. Teraz to już nawet ci strażnicy was nie uratują.
Dobra, macie jedno proste zadanie. Zrealizować.
Rozwalić ten trebusz, jazda. To też rozwalcie w sumie. Rozwalajcie. O, smash it, dobrze powiedziane. No dobra, ci pikinierzy sobie chujowo radzą. Naprzód, kurwie, naprzód.
Jazda z kurwami.
Ogarnięci ci builderzy, czy jeszcze nie?
Nie, jeden buduje się pod nami. Pod naszym nosem.
Gdzie?
No tu.
Aha, dobra, widzę.
Czemu on buduje kuźnię w takiej sytuacji? To jest niepoważne. Jest mocno ranny builder, zajmij się nim.
No robię co mogę, kurwa. Dobra, dwie ekipy powinny wystarczyć. Dobra, trzy batalioniki to powinny już tam go dorwać. Ale cisza. Jest skupienie?
No. Cisza przed burzą.
Jest skupienie, co?
Ty, chciałem zrobić krótszą sesję, a wyszła nam standardowa długość, bo za 12 minut będą 2 godziny.
Nie, to luzik. Dobra, szukamy.
Dobra, Boże, szybciej.
No szybciej się nie da. Dobra, jebać.
Pajączki zatrudni.
No to mam pajączki. Pajączych jeźdźców nawet, kurwa. O!
No to pajączych jeźdźców.
Kolejny brum brum. No dobra, rozpraszam ich i szukamy buildera. A, poszedł. No i dzwoni.
Chyba się nawinął na... No pod barykadę pewnie się nawinął.
Spod łuczników się na... No, pół godziny, bo można się było spodziewać. Fajne te gobliny, kurde.
No, ty spójrz, jaki jest symbol goblinów obok twojego niku.
No wiem, widziałem.
<laughs> Jak się przypasowało.
Oj, dziś...
30 minut, ja pierdolę. Dobra, mamy to.
Ty, ale widzę, że teraz to ja będę robić grać elitarnego zioma. No ale dobra.
Mamy to. Dobra, wszystkie bitwy?
Czekaj, zakończ fazę, tak wszystkie. Zakończ fazę, bo chcę zobaczyć, jak to wygląda.
No, południe jest
Gdzie jest Theoden?
południe kompletnie zostało olane.
Gdzie jest Theoden? Aha, Theoden jest w Arnorze, spoko, cofnął się do stolicy. Nie no, jeśli chodzi o południe, to nie będzie aż tak strasznie chyba.
No nie, no niby nie.
Czekaj. A, muszę ci wysłać Gorkila.
Znaczy, Thranduil, to będzie problem. Dobra, ale ja robię save'a w tym momencie i kończę na dzisiaj, bo już kurwa muszę jutro jednak wstać.
Ja pierdolę.
I wychodzimy.
Dobra.
Tak. Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o sezon czwarty. Myślałem, że będzie gorzej, ale jednak umiem grać Mordorem, jak się okazało.
Goblinami. Gobliny są lepsze niż się wydaje swoją drogą.
No.
Ci pajęczy jeźdźcy są w ogóle twardzi.
Ale mimo wszystko wolę grać Isengardem, bo jednak wolę mieć tych sił mniej, ale w lepszej jakości. Nie wiem jak ty.
No może. Isengard i gobliny? W następnym sezonie?
Nie mam w głowie, żeby o tym gadać. Dobra, to by było na tyle, mówił Marshall.
Dobra. Mój Drakon.
I życzymy wszystkim widzom miłego wieczoru.
I dobranoc.